Z tej strony Gamer Pro, a dzisiaj Wam powiem sposób na darmowego Leona. Zostawcie łapkę w górę, suba. Oczywiście dzwoneczka nie da się włączyć. No to tak. Musimy mieć skrzyneczkę przygotowaną. Wchodzimy w sklep i w kod twórcy wpisujemy wylosuj Leona. Tylko ja wam pokażę, jak to się pisze. Losuj Le. No, to tak się pisze. Trzeba kliknąć wpisz i otworzyć skrzynkę Brawlboxa i macie Leona. No to cóż, mam nadzieję, że taki poradnik, jak dropnąć Leona, wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, jeżeli polubiliście ten kanał, zasubskrybujcie. No, zasubskrybujcie ten kanał. Jeżeli wam się film podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. I do zobaczenia w kolejnym odcinku, poradniku lub piosence. Bo piosenki w sumie też będę nagrywał z Brawl Stars. No to pa, cześć.